Okej, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ludziska, w kolejnym filmiku z Drakemoona, już po Intel Extreme Masters Katowice e, i dzisiaj mamy pięćset dolarów na tej stronce do otwierania waszych skrzynek, e, które możecie oczywiście w dalszym ciągu tworzyć, oznaczając je napisem Swider. Oczywiście zachęcam was do użycia kodu promocyjnego swiderx, macie go oczywiście w opisie, daje on sześćdziesiąt centów na otwieranie skrzynek na stronie drakemoon, także jak traficie coś dobrego, to możecie oczywiście sobie wypłacić. Tak więc dobra, no cóż, nie przedłużając, lecimy z waszymi skrzynkami. Oczywiście wpisujemy sobie Świder. Wygląda na to, że dosyć sporo tych skrzynek zostało stworzonych. Od Bunka za osiemnaście dolarów. Bunko ostatnio chyba właśnie stworzył skrzynkę z kosami, którą otworzyłem i właśnie dropnął z niej Karambit Doppler. Jak nie wiecie, to macie to oczywiście w poprzednim odcinku, tak więc tutaj otwieramy sobie e, trzy skrzynki od Bunka. No i zobaczymy, czy poleci nam Gut Knife Tiger Tooth. Oczywiście nie poleci. Dobra, otwieramy sobie następne trzy i to już będą ostatnie z tej skrzynki, bo widzę, że tutaj chyba nic nie dropi. O nie, tu nic nie dropi, to jest dramat. Tym razem ci się nie udało, stary. Tutaj mamy jakieś fajne skiny, także otwórzmy sobie te trzy skrzynki, same czerwone, pomarańczowe i jakieś kosy. Oczywiście będą, będą lecieć gloki katakumby, czy nie? O, nawet, nawet nie tak bardzo. To jest fajna skrzynka, zostawimy sobie te skiny i otworzymy jeszcze trzy, także naprawdę spoko, że tutaj są jakoś te szanse rozplanowane tak, że nie lecą tylko chujowe skiny, bo jak widać każdy z nich prawie, no oprócz Desert Strike'a, jest warty dosyć sporo. Tutaj naprawdę spoko skiny lecą, to, to warto według mnie otwierać tą skrzynkę. No to teraz akurat Cortisera, ale które też jest warte chyba z sześć, no także też nie najgorzej. Dobra, odpuścimy sobie na razie tę skrzynkę. Świder Ksy, jedenaście dolarów. Flip Knife Tiger Tooth, otworzymy sobie Z trzy, także let's go. No mamy tutaj Asimowy i tak dalej, to by się przydał taki Asimov. Jest pierwsza kosa, proszę bardzo, Falcon Knife Scorched, czyli Falcon Knife Popiół za trzydzieści dolarów i Neon Revolution za trzydzieści pięć. Skrzynki za ile? Za jedenaście. Także otworzyłem właściwie skrzynki za trzydzieści cztery dolary, no tam coś takiego. I dropnąłem, słuchajcie, czterdzieści dwa na plus właściwie, nie? Także to naprawdę według mnie się opłaca. Też dobra skrzynka, nie ma co powiedzieć. Nie ma co narzekać. Znowu kosa, proszę bardzo. Otwieram za trzydzieści cztery. No dostaję czterdzieści dwa. Według mnie coś wspaniałego w ogóle. Gościu, skrzyneczka ci w ogóle wyszła, nie wiadomo jakim cudem tak dobra. No teraz to mogliśmy sobie już odpuścić to. Świder tutaj. Mhm. Co tu mamy? W kostkę, hydroponikę, wulkana, Neon Revolution Asimowa. Czyli coś jakby trafiło z tego, to by było spoko. Niestety nic tym razem. Sprzedajemy. No i otwieramy jeszcze jedną.
Kosa? Kosa, tak jest, proszę bardzo. Warto jeszcze raz jednak przyłożyć się i otworzyć. czterdzieści jeden dolarów. E, dankę widzu za koskę. No i oczywiście jedziemy sobie z następną skrzynką. Świder Easy Knife, Falcon Knife Safari Mesh, czyli za dwadzieścia dziewięć dolarów skrzynka. Szanse są takie, że Safari Mesh ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, rozumiem, tak? Mniej więcej. <clears throat> Coś takiego. No ale spróbujemy, może poleci tutaj Safari Mesh. Trochę droga jest ta skrzynka. Jak nasłuchajcie. O! Proszę bardzo, kolejna kosa. E, dzięki bardzo. Za czterdzieści jeden dolarów same dzisiaj Falcony chyba lecą, tak? Świder Easy Profit za czterdzieści pięć dolarów. No otwórzmy sobie. Zostało nam dziewięćdziesiąt sześć, także dosyć szybko to, e, wyciepaliśmy dzisiaj. E, no okej, okej. Tutaj, tutaj chyba nie było Easy Profit. Nie starczy nam na pewno na wszystko, no ale cóż, otworzymy sobie Świder Book i let's go. To będzie chyba fajna skrzynka. Liczę tutaj na Falchiona, Wasteland Rebera albo Chameleona. Niestety jest Safari Mesh, beznadzieja. Tę skrzynkę już chyba otwierałem, była całkiem fajna, ale tutaj chyba nic nie leciało oprócz tego Mac dziesięć Fade. E, także no właśnie, nawet Glock. Tutaj same kosy, no ale to też tutaj ta skrzynka to widzę, że już z góry co tu będzie leciało, czyli tutaj na pewno kos nie będzie, dokładnie tak. No to to trochę bez sensu takie skrzynki stworzyć. Świder proszę, za dwanaście, no spróbujmy. Judgment of Anubis jakby poleciało, to było spoko. Redline A W P, no też jest ok. Field Tested czwarta z osiem, no na przykład jedenaście, to też prawie, prawie że zwróciło skrzynkę, więc nie ma tragedii. Mm, Świder please open, no to jedziemy z tematem, jak tak prosisz, to otworzę. Kosa, nie kosa, niestety P dwieście pięćdziesiąt, Świder bez skin i to jest spoko, to może być naprawdę dobra skrzynka, zostało nam dziesięć dolarów. E, tu jakby coś poleciało typu Desolate Space, no to jesteśmy troszeczkę na minus, ale zostawimy sobie. Dobra, sprzedałem troszeczkę skinów, które się powtarzały, wywalę to na skrzynię tutaj od tego kolegi. Mam nadzieję, że poleci coś lepszego z Aquamaryna, by się przydała. O, Cobalt Disruption. Hmm. Czyli najgorzej. Zobaczmy sobie, co to, co to ma znaczyć tutaj z tymi trade-upami. Czyli mogę sobie, powiedzmy... Yy, to już wziąłem, to już wziąłem, to już wziąłem. Ok. Trade up z kos i samych czerwonych, różowych skinów na sumę dwieście pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć mogę dostać trade up na item o wartości do pięciuset siedmiu dolarów. Czyli coś takiego jak w C S G O, tylko że tutaj wiemy, ile dostaniemy mniej więcej do takiej kwoty. Oczywiście możemy dostać mniej albo więcej, ale spróbujmy zrobić sobie ten kontrakt. Jestem naprawdę ciekawy. I D, tak jest. To lecimy. Nie wiem, na ile nam się to w ogóle opłaca, ale spróbujmy.
O! Butterfly Knife Fade dwieście trzydzieści. Nie pamiętam, ile miałem, ale wychodzi na to, że nie jest to źle, tak? Wygląda na to, że dwieście trzydzieści dolarów, a otwierałem za pięćset, także no nie ma co powiedzieć, że jesteśmy na plusie. Niemniej jednak i tak dobry drop z tego kontraktu. Jestem w ogóle mega zaskoczony. E, ciężko jest chyba ogarnąć kontrakty na skosy oraz skiny o e, wartości takiej różowej, czerwonej. E, natomiast tutaj drakemoon widzę to zrobił i nie wyszło to najgorzej, tak? E, dobra, dzięki Wam za oglądanie, ludziska. Zapraszam Was do wpisywania kodu swiderx w opisie. Macie link do tego otwierania skrzynek z mojego refa, e, do zostawienia kciuka w górę. Oczywiście możecie wkleić swoją końcówkę trade linka, będę rozdawał jakieś śmiecie, e, które zostały mi z poprzednich odcinków, także warto. Jeżeli chcecie jakiś drobny skin dla Was, to zapraszam. Trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Na razie.